Hej, cześć, z tej strony Rokern. To jest Neverwinter Online, a tutaj mamy bossa z kampanii, więc myślę, że fajnie będzie wyglądał pojedynek z nim. To jest y, takie jakby spotkanie, takie, nie wiem, takie jakby zadanie, nie? To jest na piętnastu graczy ten boss, ale my tu robimy ich we trzech. O, dostałem bęcka. W trzech go robimy chyba. Tak. Tam ktoś zginął, widzę już, więc brawo mu. Może nie. Dobra. Ogólnie gra, widzicie, wygląda całkiem zacnie. Fajne szczegóły, bardzo mi się podobają. Gra jest not target, nie? To już kurwa. Gra jest not target, te, te czerwone pola na ziemi, nie? To oznaczają dużo, kurwa, dużo mocniejsze ciosy. Chyba nie zrobimy tego ziomka w trzech jednak. Tu włączę sobie skillsy jakieś, więc... Trzeba skupić się na tym, na, na smoku, bo te pierdoły małe to tylko przeszkadzają. Damage'u nie robią. No, jakieś tutaj słabych mam kurde kompanów, widzę. W sumie widziałem raz, jak tego smoka ktoś robił, sześćdziesiąty, sześćdziesiąty poziom miał, nie? Tam już najwyższy, tam siedemdziesiąty. Najwyższy w grze i solo zrobił. Trzeba piętnastu, a trzeba sam wziął i sam zrobił. To jest kampania, z kampanii boss, nie? Że każdy, to po prostu każdy musi to zrobić, najlepiej by było, jakby ktoś zrobił. O kurwa, mam nominację. Później będę nominację, więc muszę, muszę zrobić smoka. Mam jeszcze jedenaście minut, czy zdążę, to nie wiem. Tu oto tarczy sobie stawiam, że mi nie, nie zadaje zbyt dużych obrażeń. To jest fajna bardzo postać Paladin. Dobry damage robi. Kurwa. Dobry damage robi. Jest to, widzicie, jest, tu tarczę stawiam i daje mi pół, pięćdziesiąt procent obrażeń zadaje. Oczywiście damage jest średni na razie, to taki, nie wiem, mam chyba tam trzydziesty dziewiąty poziom, to nie kam zbyt dużo. Neverwinter. O kurwa nie, ale mi zajebał. Podleczymy go, więc ciśniemy dalej, musimy go zabić. dziesięć minut jeszcze. O nie, o nie, o nie. Te czerwone pola są najgroźniejsze.
Zwłaszcza od smoka. Tam ci to tam wiesz. Pół biedy. Kurwa, te stuny ma parszywe. Nie lubię ich. Chyba nie zrobimy tego smoka. W dwójkę header zostaliśmy. No. Nie zrobimy tego ziomka w dwójkę. Nie ma takiej opcji. Ale można próbować. Z dziesięć minut w sumie. No ja, ja wziąłem największy burst. Na mnie się skupia smok, więc w sumie poprawnie, bo jestem ta tankiem, to no sobie może spokojnie bić. No, mam wszystkie właśnie odporności na różne efekty, jak stun, czy spowolnienie, czy jakieś tam inne bzdety. Na tym moim dodatkowym skillu. Niektórzy mają ten na shifcie, niektórzy mają e, ucieczkę, znaczy <laughs> większość, nie. Tam ktoś ma ten... Inna postać ma po prostu wzmocnioną H P, wzmocnioną i obronę. A ja sobie się leczę i właśnie też mam wzmocnione odporność na wszystkie jakieś efekty. Na paladynie. No to jest dzienna. Taki miecz, ja z góry. Kurwa. Ogólnie gra jest super, tylko trzeba mieć z kim grać. O to chodzi, że też zaprzestałem granie Neverwinter. Bo po prostu nie mam z kim grać. Dobra, to jest to smok, tego się nie zrobi, tego smoka. Za cienki ten mój ziomek. Chyba że ktoś by przybył jeszcze, pomógł. Hm. Nie wiem, czy sobie go odpuścić, czy jeszcze go cisnąć. Żeby ktoś jeszcze przyszedł, to było fajnie. Nie zrobimy go we dwóch. O, ktoś idzie chyba. Szaka jakiś przyszedł. Super. Trzeba było się podleczyć ewentualnie troszkę. Kurwa. Potworki mi kąsają jakieś. No jeszcze nie zauważyłem czerwonego pola, brawo mi. Jakbym był jakimś kurwa magiem, to już pewnie bym zginął. Kurwa, obrywam. Dobra, trzeba się podleczyć, bęc, bęc, bęc.
A, teraz cię wyczułem, gnoju. Jeszcze ma właśnie, po tym uderzeniu ma jeszcze jakieś takie, kurde, czasowe pierdolnięcia. Też bardzo, bardzo duży damage zadają. Kurde no, ciśniemy ich. Trzeba uleczyć pana boginię. Mucha mi kąsa. No, mam dzienną Benz. Miecz z góry, osiem tysięcy. Kurwa. Znowu to samo. Ja pierdolę. Ech, idę ich podleczę, bo na pewno też dostanie Bęcki. No to jest fajny system, że można rozmawiać z ludźmi, naciskając... Jesteś w party oczywiście, teraz to nie. Trzeba być w party. Naciska się tam V albo X, już nie pamiętam. I nie trzeba żadnych TeamSpeaków, niczego. Po prostu wchodzisz i rozmawiasz. sześć minut, jeszcze pół bossa zostało. Kurwa, nie wiem, czy zrobimy. Ja mam po prostu mały damage, bo jestem tankiem, nie? Jestem od leczenia, od przy-, przyjmowania różnych obrażeń. Od leczenia bardziej, bo poszedłem w ścieżkę, mam dwie ścieżki do wyboru, nie? Jedna ścieżka była właśnie taki leczący tank, nie? A druga to taki perfekcyjny tank, co przyjmuje agro od wszystkich, zbiera, kurwa, znowu. Przyjmuje, znaczy zbiera, znaczy no, wszyscy fokusują, nie? Tanka. Tam, którego trzeba leczyć. O, to była jego pasywka tego szukaja. O, tak się powiększa, to czerwony się robi i się zwiększa mu damage tam i wszystkie pierdoły. Chyba muszę zmienić, zmienić skill. Bo my go nie zrobimy bez zmieniania skilla. To, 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 to. Nie, nie, nie. O, to. To będzie chyba odpowiednie. Yep. Dzienna. A i trójka, trójka to znaczy ten, trójka zapierdala. Ten środkowy skill, co mam na, na tym, na panelu, nie? To z-, zmniejsza jego obronę. Tego bossa. Takie błyski robi, więc. A ten lodowy, ten taki potworek, co widzicie? To mój chowaniec. Zajebisty. Polecam. <laughs> Chyba kleśny masz.
No to już końcówka, powinniśmy sobie poradzić, cztery minuty jeszcze. Ogólnie szybko go się robi, jak jest dobrych graczy kilku, nie? A że u nas same jakieś tam żydki, to długo schodzi. Trzeba uważać, to znaczy najlepiej podchodzić do smoka z boku, nie? Kurwa. Z boku najlepiej podchodzić, bo tego. Bo jego ogon też zadaje damage, jak stoisz z tyłu. Tak, trzeba uważać, jednak to jest... To jest po prostu gra na target, że trzeba uważać na te czerwone pola. Nie? Kurwa, ogłuszył mnie frajer. Dobra. No, to już końcówkę widzę. Fajnie, bo się, się zleciało więcej ludzi. Mamy czterech teraz, pięciu. Pięciu idzie zrobić tego bossa. Dobra, o, jakieś coś chyba wypadło fajnego. Gdzie to leży? O, jest. Rzadki przedmiot. Benz. To jest w sumie zadanie, nie? To się robi dla zadania. Także to żaden boss w sumie. Z kampanii takiej. W tej z kampanii to się jakieś tam robi jakieś różne zadanka, się dostaje te ulepszenia, nie? Łaski tak zwane.